Cześć Szymon. 112 pytanie w tej serii pytań z cyklu Kto pyta mniej błądzi należy do ciebie. Pytasz, no niestety spóźniłem się, przepraszam cię bardzo, ale myślę, że może innym ludziom pomogę, odpowiadając na twoje pytanie. Pytanie zadałeś 25 kwietnia i piszesz, że za miesiąc będę obchodził rocznicę swojego podcastu, czyli ta rocznica, domyślam się, już była, już minęła. I pomyślałeś, że super byłoby zrobić odcinek na żywo, być może nawet z udziałem słuchaczy wdzwaniających się. I tutaj dwa pytania. Ja też zawsze marzyłem o tym, żeby mieć takie audycje, do których mogą zadzwonić słuchacze, no ale to tylko w radiu się na razie udaje do tej pory. To bardzo trudno jest zrobić w podcastach, chociaż właśnie tak jak zauważyłeś, Spreaker umożliwia nadawanie na żywo, jest też kilka innych platform, które to umożliwiają. Myślę, że najwygodniej byłoby ze Spreakera skorzystać, bo masz te dwa pytania, to może przeczytam je najpierw. Jak najlepiej zrobić odcinek live? Czy ktoś próbował przez Spreaker Studio? Oczywiście ja próbowałem nadawać kilka odcinków Okrągłego Podcastołu live, tylko tam jest limit 15 minut chyba, zależy jaki masz plan wykupiony, to zależnie od tego, jaki masz plan, to tyle masz czasu nadawania na żywo. Zwróć na to uwagę. No i jest coś takiego jak Spreaker Studio, więc jest to, no Spreaker Studio, właśnie to, o co pytasz. I tam jest możliwość podłączenia Skype'a. Doczytaj dokładnie, jakie są instrukcje, jak to zrobić, przećwicz wszystko. Próbowałem tego i to się bardzo ładnie udaje. Także myślę, że to jest najprostsza rzecz, bo wtedy wdzwaniają ci się przez Skype'a słuchacze. I te opcje, które tutaj widziałem, że ktoś ci odpowiedział, Leszek, że u nas telefony na żywo odbywają się przez call center, czyli aplikacja, konto i tak dalej, i tak dalej. Bardzo skomplikowane. Nie próbowałem takich rzeczy nigdy. Znaczy próbowałem bardziej skomplikowanych rzeczy niż to, ale to wszystko zawodzi. To znaczy coś się zwali po drodze. Nie polecam tego. Można ewentualnie mieć po prostu telefon i przykładać go do mikrofonu i w ten sposób jakoś rozmawiać. To jest zdecydowanie lepsze i bardziej pewne, że to po prostu poprawnie zadziała. No ale jeśli masz ochotę sobie ćwiczyć i trenować, to proszę bardzo. To brzmi rzeczywiście pro, ale tak jak mówię, jest to bardzo, bardzo awaryjne i raczej nie polecam takiego rozwiązania. Drugie, no jak dać możliwość słuchaczom wdzwonić się i puścić ich głos również na antenę? No to właśnie w Spreakerze Studio, jak wybierzesz Skype'a, no to tam można to podłączyć. Także myślę, że to byłaby najprostsza metoda. Mikser Behringer xenyx, dwa mikrofony pojemnościowe i to ci nie będzie potrzebne tak naprawdę, bo tam wystarczy, że masz podłączony mikser przez USB, na który będziesz miał po prostu te dwa mikrofony, a Skype'a musisz mieć podłączonego do komputera. Także to myślę, że tyle Ci mogę poradzić. Daj znać, jak Ci się to udało i czy się udała ta audycja na żywo w takim razie, dobrze? No dzięki, na razie, cześć.